Cześć, witajcie na kanale Marko Polska Piłka. Jak wiecie, wczoraj i przedwczoraj mieliśmy mecze Pucharu Polski i Super Pucharu Polski. Przedwczoraj Pogoń Szczecin bez problemu ograła 3-0 drużynę Puszczy Niepołomice, pomimo że Połomiczanie mieli oczywiście swoje szanse, no ale ich niestety nie wykorzystali. Najciekawiej chyba było w momencie, kiedy to Pogoń prowadziła 1-0, został podyktowany rzut karny dla zespołu z Niepołomic, ale Niepołomiczanie tego nie wykorzystali, więc niestety mecz zakończył się zwycięstwem i to dość wyraźnym, później już 3-0 drużyny Pogoni Szczecin, która awansowała po raz drugi do wielkiego finału i zagra w nim na PGE Narodowym z drużyną warszawskiej Legii, która wczoraj rozbiła 5-0 chorzowski Ruch. Chorzowianie wprawdzie mieli swoje sytuacje, jednak po pierwsze nie mieli ich zbyt dużo, po drugie ich też nie potrafili przełożyć na bramki. Legia, pomimo że może nie jest w najlepszej formie w lidze, to tutaj sobie poradziła bardzo dobrze, zwyciężając to spotkanie i udowadniając swoją wyższość nad pierwszoligowcem, który i tak boryka się ze swoimi problemami w lidze, bo jak wiemy, Ruch zajmuje miejsce siódme. No i wygrana Legii pewny awans, a więc w finale na Narodowym zobaczymy Legię i Pogoń. No i ten mecz, ostatni mecz Super Pucharu Polski, mecz, o którym długo się zastanawiano, czy w ogóle zostanie rozegrany. No ale koniec w końcu został on rozegrany. No i moi drodzy, tutaj zwycięsko mistrza Polski Białostockiej Jagiellonii 1-0. Może Jaga nie zagrała pięknego meczu, nawet to można powiedzieć, że to Wisła narzucała ton tej rywalizacji, ale jednak koniec końców lepsi okazali się mistrzowie Polski i to oni wyjechali z tarczą do Białegostoku. Nie było tutaj, jak wiemy, kibiców Jagiellonii na Narodowym, ponieważ trwa ten bojkot kibiców Wisły. No, dla mnie jest to już chore, bo to już naprawdę zbyt długo to trwa i kompletnie bezsensowne, no ale cóż, jest jak jest. Tych kibiców zbyt wiele na Narodowym nie było, byli kibice oczywiście krakowskiej Wisły. No i nie mieli oni <clears throat> na koniec tego wieczoru powodów do zadowolenia, chociaż krakowianie, tak jak mówię, zaprezentowali się w tym spotkaniu całkiem pozytywnie. Nie można powiedzieć, to Wisła prowadziła grę, to Wisła stwarzała też sytuację, no ale po bramce Mikiego Villara, zresztą byłego gracza krakowskiej Wisły, to Jaga jednak osiągnęła ten, można powiedzieć, sukces. Zobaczymy, jak będzie z tym superpucharem w dalszych edycjach, bo to, co się działo w tym roku, było <laughs> dużo, dużo takich niejasności wobec tego superpucharu. W końcu udało się go rozegrać. No, zobaczymy, jak będzie z następnym. Ponoć jest już jakaś tam data wyznaczona. Zobaczymy, jak to się będzie kręciło. Wiecie, przed tym meczem to spodziewałem się <laughs> nawet, że mogą wyjść składy rezerwowe, ale tutaj drużyny potraktowały to poważnie i wyszły normalnie pierwsze składy, także mogliśmy oglądać wszystkich tych zawodników, którzy normalnie grają w swoich zespołach w pierwszych składach, bo to różnie z tym superpucharem bywało. Czasami właśnie były takie rzeczy, że zdarzało się, że drużyny wystawiały zespoły rezerwowe lub większość drużyny była na przykład taka, która nie grała albo grali młodymi zawodnikami. No ale to już jest za nami. No a Jagiellonia oczywiście musi się szykować do walki w lidze konferencji. Oczywiście wciąż Jaga walczy. Głównym celem też walki Jagiellonii jest Mistrzostwo Polski. Na razie nie będzie to łatwe, bo Jaga traci do Rakowa 5 oczek. No, zobaczymy, jak się będą te mecze układały w lidze. Ja zapraszam Was oczywiście na inne filmy na kanale Marko Polska Piłka. Za uwagę dziękuję, dziękuję za suby, dziękuję za lajki. Dawajcie ich jak najwięcej, ponieważ ten kanał jest stworzony przecież dla Was.